U!
What the fuck?
Właśnie, no ja wiedzieć, że to jest ominowane trochę, uważaj.
Tylko śmiesznie wygląda model, jak zmieniasz te...
Jak to wygląda? To no tak już chcieli ci wklepać.
Ale takie tam.
Elo, tam. Pomogę mu. Tutaj, choć jest ten znak y, plusu.
Nie, blokuje mnie.
<laughs> Ale kto?
Ja nie mogę przejść. Nie mogę przejść dosłownie. O, przycisnąłem się.
Ale gruby.
No to jest serio, zarobiste te utwory jak tak nagle. Z efektami.
No wiem.
Tylko najgorsze, że mi się przypomniałem z jedną grą i to się nazywa Genshin Impact.
Genshin Impact jest spoko, póki nie masz takiego farmienia typu... What the fuck? Czekaj. Co?
No dalej nie mogę, no. Bullshit.
Na pewno mam to, czego potrzebuję.
A chcesz, żeby zrobić na chwilę szybki reset?
Eee, tam.
O Jezu, a jesteś męski.
To ona?
Nie no, ty czy ja?
Aiden, nie stój jak kołek, chodź tu. Nie musisz mi mówić, sir. Dla przyjaciół jestem Jack.
Okej. Jack.
Dla mnie jest trup.
Dla mnie to...
Ej, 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 Cyjan, uspokój się.
Słyszałam, że w penthouse'ie przy Liberation Passage mieszkał stary Polak. Mówią, że zbierał dzieła sztuki.
Ła!
O!
Możesz tam sprawdzić.
Polska góra!
Mo-
Hi, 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 ha. Bawi cię to?
Tak.
Aha. Za chwilę użyję swojej czarlo... Cza, a, użyję magii i umrzesz. Moja postać ma magię. Nie wiem, czy wiesz.
Tego robienia dymu w stał, stałą ciecz.
Yy, ma magię robienia wybuchów.
Kiedyś grała na ukulele.
Serio?
Hi, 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 ha.
Ludzie, lecimy dalej. Aiden, zagraj dla Roa. I chcę, żebyś kazał mu zaśpiewać. To będzie <laughs> straszne.
Wyzwanie. Porusz te struny głosowe.
<clears throat> Sam się prosiłeś. You're my ragamuffin. You're my thing I'm tough and all. But I always have a ball
What the fuck, ale dobrze idzie.
Ej!
with you.
On ma kulę.
Nie jesteś taki zły, wiesz?
W końcu się do mnie przekonujesz?
Nie, po prostu są gorsze dupki od ciebie, a ja jestem pijany. Gdzie jest Lawan? Widziałem ją z tobą. Słuchaj, i nie mówię ci tego dlatego, że cię lubię. Sam nie wiem, dlaczego ja ci to kurwa mówię. Ale nigdy, nigdy nie pytaj Lawan o jej przeszłość. Kumasz? Dobrze. A teraz spać. Mam urodziny.
<laughs> Fajny toporek. Chciałbyś taki. No i znowu zabierasz mi linę, chamie.
What the fuck?
Co mogę powiedzieć? Rozbroiłeś mnie. To co, nadal szukasz tych lamp?
A, bo taki bombowy jest.
Cyan. O. No za niedługo będziemy mieć fajną misję ogólnie, więc trochę się zesrasz.
Nie, bez srania, nie ma pieluchy.
Oj, ogólnie dochodzę do tego, tej części w fabule, gdzie prawdopodobnie, prawdopodobnie będę miał e, tego, romans z tą Lawan, tą czarną. Znaczy, wiesz o co chodzi.
A. Rasizm.
O nie, rasizm, o nie. Czternastolatki za chwilę przyjdą mi do domu powiedzieć, że jestem rasistą najgorzej. Eee, nie chcę tego. Nie, nie! Cicho. Ja uczę się używać tego gówna.
Z fanymi rękoma.
O!
What the fuck?
Miałem wewnętrzną potrzebę uderzenia tego z całej siły. A nie spodziewałem... Uuu, fajne. Chodź. <laughs>
Ach, tak, czarny ekran.
A. Ale ładna melodia, słyszysz ten dzwonek biją.
No właśnie takie...
Down. I nagle bad ending, ja postać oślepa już nie może chodzić. Bo przypomniało jej się, że dostał w oczy i już nie może <laughs> otwierać oczów. Cofnęło nas bardzo do tyłu? No trochę cofa. Ty musisz. Nie wiem, ty, ty masz pewną potrzebę tego zrobienia, co nie?
Tak.
W Polsce to by stare baby by cię zabiły.
Brr. No to się... <laughs> Brr. Dawaj szybko. Halo? Czekam. Dobra, teraz chodź. O, czekamy, aż inni gracze przejdą dalej, chodź.
To kim jest kobieta, która chce cię zabić?
Wagina dentata. Wagina z kłami.
Ale co?
Suka, która chce dostać moje jaja na tacy.
Co?
Taki opis ci wystarczy.
Rozumiem.
Czego się śmiejesz?
Tylko widzę tylko czarną małpę latającą.
Hi, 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 ha.
O nie, on nadchodzi.
Uciekaj lepiej, bo za chwilę ci włożę... Czekaj, mogę ci pokazać? Nie, nie mogę ci pokazać broni. Potem ci pokażę. Co ci włożę w dupę?
Spadaj.
I Jezu, jakby serio, jak ja pierwsza strzelam to dziecko, chciałem mu rzucić... Nie, chciałem wziąć Mołotowa, wsadzić mu w dupę, po czym go odpalić.
Ale z Franka też przystojniak. Szkoda, że taki z niego chlejus.
Żeby nie, żeby tam pękło, żeby było szkło tak gorące, że zaczął go piec w dupie.
What the fuck? To coś starego.
Kogo?
Z jednego pokoju nagle zaczyna grać utwór z Dying Light jedynki.
Co?
Ruszam, sir.
Pewnie, Rowe. Powodzenia.
Nie zawiedziemy pana.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ktoś cię pytał, Wierzbowski? Rusz dupę, czekają na nas.
Wierzbowski! Kumasz? Nie! Nic nie słyszałeś.
No nic. O kurwa. Czemu są dwa kable, to tylko co do?
Jak ty podpiąłeś? Co ty? Co ja? Nie gadaj.
Ale co?
No gdzieś dwa podpiąłeś naraz, co nie?
No.
No i... The fuck?
Powiedzieli, że to jest niemożliwe, a ja powiedziałem co innego.